Siemanko, z tej strony Mateo. Dzisiaj odwiedziłem pewne gospodarstwo. Zobaczcie, jaki stoi maluszek. Fiacik 126P. No, stan, można powiedzieć, agonalny. Nie wiem, uda nam się tu zajrzeć do środka, czy nie, bo pokrzywy. O, licznik jeszcze, tak zwana kapliczka. Tak więc to jest ten pierwszy typ, starszy. Tak wygląda. Szkoda go, ale już jest w takim stanie, że już po prostu żadnej przyszłości przed nim nie ma. No ale zaraz zobaczymy jeszcze, czy ma silnik. Po małych trudnościach udało nam się otworzyć klapę z tyłu. No i co? Mamy silniczek, jakie pajęczyny wielkie. Silniczek jest kompletny chyba. Pewnie zatarty albo nie na chodzie. Tak to się prezentuje. Zobaczymy, czy coś jeszcze uda nam się tu znaleźć ciekawego. Tutaj już kompletnie wrośnięty. Tylko w sumie część widać. Chyba to jest trabant, mi się wydaje. Bo jest z tego tworzywa, z tego kompozytu wykonany. Pokrzywy go poprzerastały strasznie, że nic praktycznie nie widać. O, widać kierownicę tam jeszcze w środku. Ale niestety jest tak zarośnięty, że nic więcej wam nie pokażę. Ale jest chyba po lampie i po tym boku wydaje mi się, że to jest trabant. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Nie jestem aż takim znawcą motoryzacji z okresu PRL-u. No a tutaj mamy żuka. Również zarośnięty, przerośnięty. Widać tylko tutaj kabinę z niego. Zaraz postaramy się otworzyć drzwi. O, zobaczcie. Tam widać pozostałość paki tylniej. No a tu mamy środek żuka. Tak to wygląda. Jakieś części i pozostałości, kierownica, silnik nawet jest. No. A tak jak mówię, wszystko stan agonalny, kolor taki jak maluch. Ale mnie pokrzywy poparzyły, ja cię kręcę. Tak to się oto prezentuje. I kolejny sprzęt. Tym razem ten jest na chodzie, ma podpięty opryskiwacz. Jeszcze <laughs> oryginalne oponki ze Stomila. Nie wiem, Władimirec, Białoruśka. Jakoś tak się nazywa. Ten akurat z tego, co mi wiadomo, jest na chodzie.
Tak się oto prezentuje. Swoje lata ma, ale wciąż dzielnie służy na gospodarstwie. No i skoro dalej służy, to znaczy, że się sprawdza w tym, co robi. Nie wiem, czy uda się nam coś odczytać tu z tabliczki znamionowej, który rok. Nie, niestety nie odczytamy, który rok. No ale maszyna jest, maszyna działa. No i jeszcze jeden pojazd. Też taki sam kolor jak maluch i żuk. Nie wiem, czy to było celowo, czy przez przypadek. Kiedyś właściciel posiadał takie pojazdy. Nie wiem. Powiedzcie mi, czy to jest Trabant? Czy Syrenka? Ale Syrenka raczej nie. Tu też wszystko z tworzywa zrobione. Ale gałęzie i pokrzywy nie przedra się. Tak się oto prezentuje. Mówię, ja jestem laik co do motoryzacji PRL-u, bardziej znam się na motorach niż na samochodach, tak więc jeżeli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzach. Będę wdzięczny za pomoc. No, tak to wygląda niestety. Niestety, już nic nie ma praktycznie do odbudowania. Destrukt tak zwany, jak to potocznie mówimy w branży poszukiwawczej. Kapsuła czasu. O, tu jeszcze od tej strony uda mi się podejść do żuka z tyłu. O, mamy tylni most z żuka. Układ wydechowy, zbiornik paliwa. Tam jakieś elementy poprzerastane. Tył kabiny. Może jeszcze się przedrzemy tutaj. O, weszliśmy. No, mamy przodzik żuka. Może uda się drzwi otworzyć, chociaż nie ma klamki. No nie, nie otworzymy, bo nie ma klameczki. No, byłoby na tyle. Więcej pojazdów tutaj nie ma do pokazania. Tak więc byłoby na tyle. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.